Salon masażu. Piątek. Ostatni dzień w Gdańsku przed wyjazdem zapowiadał się przyjemnie. Z samego rana poszperałam w internecie i znalazłam bardzo profesjonalny salon masażu, do którego chciałam zaprosić moich rodziców. Pomyślałam, że taka forma relaksu należy im się po bardzo stresującej i zaskakującej jednocześnie rocznicy ślubu, jakiej doświadczyli ze swoją uroczą rodziną. Masaż gorącymi kamieniami, następnie masaż pomarańczowo-czekoladowym musem, masaż stóp wraz z pielęgnacją, aż w końcu zabieg na rewitalizację skóry twarzy był wszystkim, czego brakowało nadszarpniętemu układowi nerwowemu moich rodziców. Zwłaszcza po tej dobrej i niedobrej nowinie, którą uraczyła ich Ewelina. Myślałaś, że się nie dowiemy o rozwodzie? Jak mogłaś zrobić coś takiego? Moja mama od samego rana prawiła kazania Ewelinie, będąc jeszcze na kacu. Trzymała zimny kompres przy czole i oparta o blat krzyczała w niebogłosy. Jestem dorosła, sama poniosę konsekwencje swoich wyborów. Jakich wyborów? Zdradziłaś męża! To jest wybór? To jest kompletny brak wyobraźni i odpowiedzialności. Zachowałaś się tak, jakbyś właśnie z dojrzałością nie miała nic wspólnego. Ciekawe, czy ty nigdy nie popełniłaś żadnego błędu. Zawsze byłaś taka kryształowa? Ewelina nie wytrzymała. O czym ty mówisz? Moja mama otworzyła szeroko oczy i bardzo głęboko odetchnęła. Myślę, że obie wiemy, o czym mówię. Ewelina rozpłakała się. Aneta, dość! Nagle do kuchni wszedł tata. Schodząc ze schodów usłyszałam jego niezadowolenie z zachowania mamy. Ewelina jest w ciąży! Nie możesz jej denerwować! Ojciec przytulił Ewelinę i zaczął ją uspokajać. Nie cofniemy czasu, nie zmienimy przeszłości, możemy jedynie zadbać o to, by przyszłość była jak najlepsza. Tata spojrzał chłodno na matkę. Pomożemy ci, córeczko, we wszystkim. O nic nie musisz się martwić. Najważniejsze jest teraz zdrowie twoje i dziecka. Mamie zrobiło się przykro, lecz nie była jeszcze gotowa na kapitulację. A ty? Dlaczego nie powiedziałaś ani słowa o ciąży Eweliny? Wyjazd do Pragi, chcemy razem pobyć i spędzić siostrzany czas. <laughs> Jaka ja byłam naiwna! Mama przyłożyła kolejny już kompres do głowy i usiadła na krześle. Mamo, odpocznij. Jesteś skacowana, to znaczy zmęczona, te nerwy nikomu nie są potrzebne. Ja jestem skacowana? Ja? Ja jestem skacowana! Jak? Po takich rewelacjach każdego mogłybyście otrzeźwieć w sekundę. Anetko, Roma ma rację, ochłoń, wtrącił mój tata.
To dlatego, że się tak bardzo o was martwię. Chcę, żebyście obie miały piękne życie, bez trosk i problemów. Mamuś, ale nie ochronisz nas przed całym światem. Każda porażka czyni nas silniejszymi. Słyszałaś o czymś takim jak hart ducha? Jak miałybyśmy się na to przygotować, gdybyś nie pozwalała nam dokonywać żadnych wyborów, nawet tych złych? To są lekcje, przez które każdy musi przejść. Podeszłam do mamy i przytuliłam ją. Po chwili dołączyła do mnie Ewelina. Przepraszam. Przepraszam was, moje kochane córeczki. Pewnie, że sobie ze wszystkim poradzimy. Kto jak nie my? Moja mama posłała nam serdeczny uśmiech, który zawsze był dla nas największą protekcją, o czym ona sama chyba nie miała pojęcia. Na ostudzenie emocji zapraszam dziś was wszystkich do salonu masażu. Znalazłam świetne miejsce. Niedawno było otwarcie. Ja nie dam rady, rzekła moja siostra. Idę dziś do lekarza, a później spotykam się z Sebastianem. Chcemy omówić pewne kwestie dotyczące majątku. Mama zamknęła oczy i zaczęła intensywnie oddychać, gdy tylko ponownie przypomniała sobie o batalii rozwodowej, jaka czeka Ewelinę. Jaki to salon? Tata zmienił temat, by utrzymać spokój, który zapanował na moment w pomieszczeniu. Mm, poczekaj, muszę sobie przypomnieć. Zerknęłam do telefonu. O, mam. Balijskie doznania. O nie! O nie, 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 nie! Ja tam nie pójdę. Jedna znajoma mówiła mi, że to nie jest salon masażu. Zaprotestowała mama. Jak to? A co to jest w takim razie? Zdziwiłam się. Mają doskonałą ofertę zabiegową, nowy sprzęt, wykwalifikowany personel. Jestem przekonana, że ich personel jest wykwalifikowany nawet bardzo dobrze. Matka była nieugięta. Anetko, proszę cię! Przestań wierzyć we wszystko, o czym mówią ludzie na mieście. Leon, te dziewczyny robią tam różne nieprzyzwoite rzeczy. To nie są plotki. Oboje z tatą spojrzeliśmy na siebie, o mały włos nie wybuchając śmiechem. Mamo, kto ci naopowiadał takich głupot? Krysia z apteki? Zapytałam. Śmiejcie się, śmiejcie. Ja zostaję w domu. Źle się czuję od tych tańców wczorajszych. Raczej od alkoholu, kochanie. Tato uwielbiał droczyć się z mamą, zwłaszcza gdy ta była lekko rozdrażniona. Leonie, nie dolewaj oliwy do ognia. To może się źle dla ciebie skończyć. Nie obawiaj się. Te psotne dziewczyny się mną zaopiekują. Mną też! Krzyknęłam z kuchni, jedząc jogurt z owocami i śmiejąc się z taty. O godzinie dwunastej czekaliśmy z tatą w salonie masażu. W pomieszczeniu panowała kojąca zmysły atmosfera. Złoto pomieszane z butelkową zielenią, lekki półmrok z mnóstwem świec, które wydawały się nigdy nie zgasnąć. Zapach egzotycznych owoców i kremowy baldachim wiszący nad recepcją, której póki co nikt nie obsługiwał.
Po dziesięciu minutach do salonu wszedł mężczyzna. Był ubrany w szary garnitur, jego włosy były zaczesane w bok, na jego palcu serdecznym widniał sygnet, a buty tego mężczyzny przypominały lustra, gdyż były tak wypolerowane, że bez problemu mogłam w nich dostrzec, czy między zębami nie mam pozostałości jagód ze śniadania. Leon! Mordo ty moja! Kupę lat! Nieznajomy Al Capone podszedł do mojego taty, podał mu rękę i uściskał go, klepiąc przy tym w plecy. Maurycy? <laughs> Co ty tutaj robisz? Mój tato zdziwił się. Jego kolega, jak się później okazało ze szkoły średniej, przez moment zawahał się z odpowiedzią, jednak postanowił nie robić tajemnicy ze swojej obecności w salonie masażu i z uśmiechem na twarzy rzekł. Yy, dostałem na urodziny voucher od mojej siostry na masaż, a akurat dzisiaj mam wolny dzień, więc podjąłem decyzję, że w końcu go wykorzystam. Ale nie o mnie tym razem. Leon, co u ciebie słychać? Jak życie? Maurycy nie chciał skupić uwagi na sobie, co jednak było trudne przez aparycję, którą mógł się pochwalić. Co u mnie? Chyba nic, co mogłoby cię zaciekawić. Mam cudowną żonę, dwie wspaniałe córki. To jest jedna z nich, Roma. Miło mi. Przedstawiłam się. Kolega mojego taty pogłaskał się po brodzie i zawiesił na mnie wzrok przez dłuższy czas niż powinien. Czym się zajmujesz, Romo? Jego uwaga została teraz skierowana w moją stronę. Jestem bioch... to znaczy <laughs> pracuję w firmie transportowej. Uśmiechnęłam się. No, nie chciałabyś zmienić branży? Tak się składa, że poszukuję nowych osób do mojej firmy. No ale ja nie mieszkam w Gdańsku. Poza tym dobrze mi tam, gdzie jestem. Szkoda, szkoda. Hmm, dam ci namiary na mnie, gdybyś jednak zmieniła zdanie. Maurycy wyciągnął z kieszeni marynarki wizytówkę i musnął swoją ręką mojej, gdy wręczał mi prostokątny kawałek kartoniku z jego danymi. W tym samym czasie do poczekalni weszła jedna z pracownic. O, dzień dobry, szef! Kobieta nie dokończyła, gdyż Maurycy wstał i ją zagłuszył. Ile można czekać? Byłem umówiony na dwunastą trzydzieści, a już jest trzynasta. Zauważyłam, że kolega mojego taty dał do zrozumienia tej kobiecie, by udawała, że go nie zna. Najmocniej pana przepraszam. Mamy małe opóźnienie z uwagi na to, że jedna z naszych masażystek źle się poczuła i musiała natychmiast wyjść do lekarza. Co mnie to obchodzi? To jest nie do przyjęcia. Nie skorzystam z waszych usług. Wychodzę. Maurycy opuścił salon, puszczając do mnie jednocześnie oczko i pokazując znak, żebym do niego zadzwoniła. Wcześniej wspomniał, że musi umówić się na jakieś piwo z moim tatą, żeby odnowić znajomość. Trzasnął drzwiami tak, że recepcjonistka aż podskoczyła.
<laughs> Zapraszam państwa. Proszę kierować się na prawą stronę. Na prawo. Proszę iść w prawą stronę. Tam już masażystki się państwem zajmą. Kobieta była mocno zdenerwowana. <laughs> Nic dziwnego. Zupełnie niesłusznie została zrównana z ziemią przez jakiegoś starego playboya z sygnetem na pomarszczonym palcu. Coś mi się jednak nie podobało. Dziwne zachowanie tego mężczyzny, podział miejsca na prawą i lewą stronę? A co jeśli poszłabym w lewo? Tak też zrobiłam. Roma, pani wyraźnie wskazała, że mamy iść w prawo. Idę do toalety. Są chyba po lewej stronie. Zaraz przyjdę, tato. Zapukałam do jednych z drzwi i ktoś łamanym polskim wyszeptał: Zapraszam. Otworzyłam je i o mało co nie przewróciłam się z wrażenia na podłogę. Na dużym łóżku do masażu leżała kobieta o egzotycznej urodzie, która była bardzo skąpo ubrana. Właściwie oprócz pióropuszowych szpilek i przezroczystego szlafroka nie miała na sobie nic. W tle słychać było zmysłową melodię, jej gabinet pachniał wanilią, a na komodzie zamiast olejków eterycznych leżały przeróżne erotyczne gadżety. Uśmiechnęłam się do tej przesympatycznej pani, zamknęłam za sobą drzwi i po cichutku na paluszkach skierowałam się w prawą stronę, tak jak zaleciła recepcjonistka. Pech chciał, że na korytarzu tej diabelnej strony zobaczyłam Maurycego, kolegę taty. Uśmiechnął się na mój widok i zaczesał swoje włosy jeszcze bardziej w bok. <laughs> Tak czułem, że będziesz zainteresowana. Czym? Wytrzeszczyłam oczy. Pracą u mnie. Bardzo dobrze płacę, dziewczyny są zadowolone. Żyją na bardzo wysokim poziomie. Jesteś właścicielem tego miejsca? Zdębiałam. <laughs> Nie tylko tego. Mam jeszcze mnóstwo innych firm, ale zawsze chciałem czegoś, jakby to powiedzieć, w innym guście i smaku. To jak? Dogadamy się? Spojrzałam na tego starego popaprańca i jednym stanowczym ruchem mojej jakże zgrabnej nogi kopnęłam go w krocze. Maurycy skulił się, posłusznie jak piesek, i zaczął wyć z bólu. Hm, tak czułam, że się nie pozbierasz. Klepnęłam go po plecach i wybiegłam, by zabrać z tego miejsca mojego tatę. Najzabawniejszy był fakt, że mój ojciec naprawdę się zrelaksował, gdyż idąc w prawo obsłużono go jak należy. Miał zwyczajny masaż i zabiegi, które zamówiłam. Może gdyby mama przyszła z nami, ochroniłaby mnie przed dokonaniem złego wyboru i razem z tatą poszłabym w prawo, by móc się zrelaksować i odprężyć przed powrotem do rzeczywistości we Wrocławiu. Ależ to był świetny pomysł z tym masażem. Córeczko, jesteś po prostu wspaniała. Dawno się tak nie rozluźniłem. Mój tato podziękował mi w drodze powrotnej do domu. A ty dobrze się bawiłaś? Oj tak! Bawiłam się wyśmienicie, rzekłam z ironią. Postaram się częściej chodzić na takie balijskie masaże.
Tato, obiecaj mi coś, dobrze? Co? Obiecaj mi, że wybierzesz inne miejsce i nie pójdziesz na piwo z Maurycym. Dlaczego? O co chodzi? Po prostu mi to obiecaj. Uśmiechnęłam się do taty i byłam szczęśliwa, że przynajmniej on miał udany dzień.